I tu będzie ta.
No, dokładnie. No to co?
Ej, dobra, ale czekamy za sobą chyba, nie?
No, tak, dokładnie. Dobra, to co?
Bo nie rage'ujemy się chyba, co?
Ej, czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa. No, nie, dobra, dobra, nagrywa się.
Aha, ty już nagrywasz?
Także cześć, dzień dobry! Z tej strony Spocony Krzysiu, wraz ze mną jest dzisiaj... To masz się przywitać, wiesz?
Aha, dobra.
Wraz ze mną jest Dominik.
Siemaneczko,
Także... Jaki ten?
CJ weź.
CJ, dobra. Jeszcze muszę szukać. Czy mi będą teraz pisać.
<laughs> Albo weź Rufiana, Rufiana, Rufian, Rufian, Rufian.
Nie no, chłopie, to ja muszę... Oj, nie wiem, czy zdążę.
Rufian jest obok tego, PCJ-ki.
No to ja jeszcze nawet PCJ-ki. Jest. Aha, dobra, PCJ-kę mi wybrało. Aha, Shotaro mi wybrało.
Dobra, nie! Aha, ale że ja nie zaakceptowałem, nie?
Ja też nie zaakceptowałem <laughs> samochodu.
Mam jakiegoś Mancheza. Dobra. Ej, weź, ty masz szybszego, weź poczekaj.
Też, ale to i tak jest raczej skill test chyba. Ale dobra.
Dobra, pa, chłopie, ja... Gadasz coś?
Widzowie, już witam was w dzisiejszym odcinku Q&A.
A.
A ja muszę sobie jeszcze włączyć pytania. To nic, że przegram, ale jedną ręką się ciężko wszystko operuje.
Ale...
Dobra.
Czekaj, bo mam... Nie wiem, co się dzieje.
Jezu, co ja zrobię?
Aha, bo to jest łódka.
Aha, bo to tak.
Aha, czym ja jadę?
Dobra.
Jakby... Nie no.
Pierwsze pytanie. Co najbardziej denerwuje cię w dzisiejszym świecie? No mów.
Mnie najbardziej denerwuje.
Tak, co cię najbardziej denerwuje w dzisiejszym świecie?
Bardziej denerwuje mnie... Korona, bo ze znajomymi się nie mogę spotykać. Bez sensu.
No to nie to samo. Dobra, zaczynamy. Drugie pytanie. Jaki był najpiękniejszy dzień twoje...
A ty co? A ty co? A ty co?
No powiedziałem, że to samo.
Też miałeś odpowiadać. Halo. A, no.
Jezu.
<laughs>
Jaki był najpiękniejszy dzień twojego życia? Mów.
Chyba ja sobie muszę przypomnieć. <laughs> Nie pamiętam. <laughs>
Już wiadomo, że ten odcinek będzie trwał pół godziny.
No, nie moja wina. Wiesz. Najpiękniejszy dzień mojego życia.
No.
Gdy dostałem komputer. <laughs>
A. No to mój...
A twój?
No to ja miałem dwa najpiękniejsze dni w życiu.
No i ten, że...
Pierwszy to był 22 listopada.
No słuchaj! Po co?
No słucham.
To mój najpiękniejszy 2 dni życia to było 22 listopada, gdy poznałem dziewczynę.
Czekaj, bo to nie ma skrętu w ogóle.
A drugi najpiękniejszy dzień mojego życia to jak poznałem ciebie. Dobra.
Dobra, to się wytnie.
Spadłem. Masz jakiś talent, pasję?
Granie w piłkę nożną.
No.
Robiłem 12 razy dookoła. Nie, nie 12.
Oho. Jakiś ktoś do mnie dzwoni jeszcze.
<laughs> To masz problem, nie?
Dobra.
6 razy dookoła. Nie śmiejcie się, nie? Halo, 6 razy dookoła świata. Mhm.
6 razy do...
Podbijanie, mój rekord podbijanie 20 razy chyba?
Uuu. Mhm.
I no to jeszcze? Nie wiem. No i jeszcze gaming, nie?
Mhm.
No.
O fuck, fuck. Ja
No i ja nie wiem, wiesz, a co było?
Nie przeklnąłem!
Halo? Nie.
No ale dobra. No to ja nie mam żadnych talentów ani pasji.
Dobra, to się wypisze, to...
No może oprócz pasji to jest informatyka, ale dobra. Ale tak to nic.
Nie mam talentów, nie mam pasji.
Nie mam talentów, nie mam pasji, nie mam życia.
Przykro.
Jak wyglądałby twój idealny weekend dzień?
Dobra, ten odcinek to będzie cringe. Weekend dzień. Idealny. Jakby wyglądał, czy jak wyglądał?
Jakby miał wyglądać twój idealny dzień weekend?
Nie wiem, ty pierwszy powiedz.
No to tak, no to na pewno weekend to jakbym mógł przez cały weekend grać z tobą,
O nie!
a dzień to jakbym mógł leżeć i pić Netflixa z dziewczyną, dokładnie.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
I oglądać Netflixa.
Ej, dobra. Napiszcie czat, znaczy nie czaty, tylko ten, napiszcie w komentarzu, czy pijecie Netflixa.
No, dokładnie, pochwalcie się. No to teraz ty dawaj. To jeszcze nie są takie krępujące.
To też granie, jakbym grał, no wiem, jakbym grał na komputerze, nie no ciągle też.
No.
Jeszcze
Jeszcze?
jakbym wygrał jakiś konkurs, nie wiem, na Paysafe Carda 300 zł.
Ta, no, World Cupa na tego.
<laughs> No, nie no, World Cupa nie, aż taki nie jestem dobry.
Dobra, no to następne pytanie. Teraz. Co byś zrobił z wygranym milionem na loterii?
Dobra, czekaj, bo na pewno bym sobie Paysafe Carda jakiegoś kupił, to jest pewne. Za 1000 zł Paysafe Carda albo nawet więcej. Jest 10 tysięcy sobie.
No.
Dobra, jak się restartowało? I jeszcze...
F-kę.
Nie. Dobra, jak się restartowało? No i co jeszcze bym... Jakbym miał 18 lat, a do tego blisko już niż dalej, nie?
No.
To bym kupił sobie auto jakieś porządne. A moim marzeniem jest Mustang.
Mhm. No to chłopie, to już wiemy, to już jak będę profesjonalnym youtuberem, to wiem, co ci kupić.
Nawet ten stary, nie? Nie da się. Ja nie umiem jeździć.
No nie da się być profesjonalnym youtuberem.
Da się, ale... Nie, bo ja nie umiem jeździć motorem, cześć to?
Dobra. A to ja...
Chłopie, spadłem kolejny raz.
A ja też. Ja z wygranym milionem to bym tak 250 tysięcy dał mojej mamie, drugie 250 tysięcy dał mojej cioci, kolejne 250 tysięcy dałbym mojemu koledze,
Aha, i ci... Czyli mi
czyli tobie dokładnie,
No i jeszcze, ja ci przerwę później, jak skończysz, nie? To ci powiem coś jeszcze.
dobra. A kolejną ćwierć, którą ostatnia by została, to bym podzielił znowu na pół i dał połówkę swojej dziewczynie.
No i że...
No i sobie bym zostawił na nowego kompa, nie? Albo na w końcu porządny internet, żeby móc streamować.
O, i ja jeszcze miał, to po pierwsze, no właśnie na internet, po drugie na stanowisko, no i na kompa, nie? Do na przykład, wiesz o co chodzi, kartę graficzną.
No, spokojnie. 3 RTX 307, 3070.
O! Ja mam kurde jakąś... Aha, dobra, bo to nie jest ten samolot, dobra, pomyliło mi się.
Jezu. Już zaraz wam czytam kolejne pytanie, tylko dojadę.
Dobra.
A nie chcę się rozbić. Dobra. Jaką najbardziej szaloną rzecz zrobiłeś do tej pory w życiu?
Szaloną?
Szaloną, tak, dokładnie. Najbardziej szaloną rzecz.
To będzie pytanie, jaką najgłupszą rzecz zrobiłem?
Nie, ale może być. Nie ma takiego, ale może się pojawić.
No to dobra. Czyli jaką najbardziej głupią? Czy
Jaką najbardziej szaloną rzecz w życiu zrobiłeś?
szaloną, aha. Szaloną, no to jechałem autem i prawie uderzyłem w drzewo.
Aha.
Robiłem wheelie na rowerze i robiłem go takie przez taką ulicę dosyć długą, bo 500 metrów.
No.
Ale do połowy dojechałem i się wywaliłem, no.
Aha.
No to ja najgłupszą rzecz, jaką zrobiłem.
Ale wiesz, młodszy byłem jeszcze, nie?
Aha, no kontynuuj. Kontynuuj.
Młodszy byłem jeszcze.
Dobra. No to ja najbardziej szaloną rzecz w życiu, jaką zrobiłem, to zacząłem nagrywać na YouTubie i koniec mojej historii. <laughs> No kontynuuj.
Byłem, zagapiłem się i spadłem z tego.
Z tego, czyli czego?
Nie wiem, zjazdu jakiegoś. Ej, nie da się tu wjechać, no co to jest?
Co się nie da. Dobra, czytam kolejne pytanie. Gdybyś był nauczycielem, czego byś uczył?
Informatyki.
No to ja też. Następne pytanie.
Ale się tym nie zastanawiałem, tyle ci powiem.
Możesz na jeden dzień wycielić się w dowolną osobę. Kim byś był?
No to nie. Nie. <laughs> Wcieli się. Wiesz kto?
Kto?
Czekaj. Muszę pomyśleć, bo zawsze chciałem być, a nie pamiętam, jak on się nazywał, żeby nie powiedzieć czegoś głupiego. Bym chciał być. Wcielić się na jeden dzień?
No na jeden dzień.
Nie wiem, weź ty powiedz, bo się zastanowię w ten czas.
No to ja chciałbym być Blowkiem, to bym sobie wypromował swój kanał jako Blowek. I <laughs> no, i w sumie to tyle.
O dobra, pamiętam. Jezu, żeby takiego czegoś zapomnieć.
No.
Jamek. Mhm.
A, Retigiuszem, no dobra. Bo tutaj wiecie, prawdziwy X-fan Reziego.
Dobra, nie da się. Gdzie to jest?
Dobra, czekaj.
A tam to jest. Tylko że jak się zmienię w auto, to wylecę.
Dobra, czekaj, muszę kolejne pytania znaleźć.
Ja tu mogę mieć broń! A nie, chciałbym.
A, Dominik, łatwo!
Co? Jesteś do bana, mówiłem, czekaj, to nie po to.
Dobra, kolejne pytanie.
Dobra, czekaj, bo teraz mnie nagrywać.
Kolejne pytanie.
No źle jadę, czekaj, bo nie umiem jeździć.
Dobra, czekaj, kolejne pytanie.
Nie, myślałem jeździć. No czemu mnie zresetowało?
Mówię, kolejne pytanie.
No. No, za 11 sekund ja mam tu zjechać.
Ale na to pytanie musisz odpowiedzieć szczerze, okej? A pytanie brzmi, czy masz małego?
Na Rafeli odpowiadaję szczerze? Nie.
A, no ja też nie. Dobra, to drugie pytanie. Znaczy kolejne pytanie. Jaki masz rozmiar stopy?
Co za przysięga? 42.
O, chłopie, to ty mało masz. Ja mam 45.
Bo ty to, kurde, gigant. I teraz w komentarzu, mało co to ile to jest. <laughs>
Nie, dobra, widzowie, piszcie mu, że jest do pana. Jesteś knutem najgorszym, wiesz? Jesteś knutem.
A co?
Ja, bo ja jestem ogromny, to mam taką... Dobra, nie. Kolejne pytanie. Gdybyś miał, jakbyś miał dwie dziewczyny, powiedziałbyś drugiej o tej innej?
Ci.
Czekaj, bo mam laga mózgu.
A.
No.
No ja też. No to kolejne pytanie.
No to jakby powiedział, to ma problem, nie? No, albo odejdzie, albo by się starała o mnie, nie? No,
No to dobra, no to kolejne pytanie. Ale to jest takie grube, że no, ja się... Czy miałeś kiedyś czarne myśli ze swoją mamą?
no mów. Nie.
No i dobrze, bo ja też nie. Czy zastanawiałeś się nad byciem gejem?
Jakbym był gejem, to wszystko by było łatwiej. <laughs> Pamiętasz tego mema?
No jakbyśmy byli gejami, to by wszystko by było łatwiej. Ale dobra.
Dobra, nie, nie.
Nie zastanawiałeś się.
Jakbym się zastanawiał czasami, no, nie no, tak, ale tak mówię, no co by było, nie no, o co chodzi, nie rozumiem.
Ja nawet jak miałem w sumie 12 lat, co było 2 lata temu, to przez 2 miesiące szczerze myślałem nad tym, co by było, jakbym był gejem.
Ja nie myślę, ja tak.
Co by było, jakbym był gejem. No ale nie jestem gejem, bo mam dziewczynę i dobra. Ostatnie pytanie na dziś. Czy kiedykolwiek...
Dwa jeszcze, ha. No jeszcze to głupia rzecz, dwa.
A, bo jeszcze ty masz zadać mi 5 pytań. Dobra, nieważne.
Aha, a nie no. To ja nie mam przygotowane tego nawet.
Czy kiedykolwiek się masturbowałeś?
Czekaj, bo ja teraz mam laga mózgu, co to znaczyło?
Waliłeś konia albo bawiłeś się swoim... Nieważne czym.
Dobra, nie, nie, nie.
Masz odpowiedzieć szczerze, bo ja... Myślisz, że jestem taki głupi, że ja pomyślę, że nie?
Nie.
Proszę cię.
No nie.
Dobra.
Dobra, dawaj nitro niestandardowe.
Czekaj, bo ja już tego... Wybrałem jakiś pojazd, nie wiem nawet jaki. Pierwszy lepszy wziąłem.
Nitro, dobra.
Nie wiem, jaki wziąłem. No i dobra, teraz ty zadawaj 5 pytań. A nie, czekaj, bo jeszcze ja mam na to pytanie odpowiedzieć. Także, tak.
A nie.
Odpowiedź brzmi tak. No i to koniec.
Ja nie. Aha. <laughs> Typowe.
No samo się wzięło.
Proste, że tak.
Samo się wzięło i się wybrało, nie?
Dobra, ja mam szybsze, pa, gadasz coś. Wypad, różowa siła. <clears throat> Dobra.
<laughs> No dobra, zadawaj.
Um,
Możesz sobie wymyślić na spokojnie. Mamy 36 razy 2, 60, 72 okrążenia, 72 punkty kontrolne mamy, dawaj.
Dobra, ile pytań? 5?
5 pytań dokładnie.
4?
5.
Waliłeś kiedyś się na kładzie krosie?
Tak, nawet mam bliznę, bo jak jechałem kiedyś na krosie, to się przewróciłem, bo mi kierownica nie skręciła. Wjechałem w krzak i spadłem i mi tłumik zrobił odcisk na nodze.
Wiesz co, ja mam gorszy od ciebie chyba.
No dawaj.
To będzie trochę dłuższa historia.
Dobra.
Ja, jak miałem... Byłem młodszy.
No.
<laughs> No nie dolecę, dobra. Jak byłem młodszy, to byłem u mojego kolegi. Miał krosa. Wziąłem tego krosa.
Mhm.
Założyłem kask. On ze mną poszedł, on wziął jakiś rower tam, wiesz, mały, to miał w garażu.
No.
Ja wziąłem tego krosa.
No.
Ja jadę. Tam na dwójce, trójce.
Dobra, nie pykło.
Patrzę, patrzę, kamień, nie?
No. No.
Mówię, a tam kamyczek, nie?
No.
Próbowałem go ominąć, nie ominąłem go. Wjechałem na ten kamień, on miał tak z 10 metrów szerokości, znaczy 10 centymetrów szerokości i tak z 2 centymetry grubości, nie?
<laughs> No. Mhm.
Mówię, patrzę, płaski, nie? No to padał deszcz.
No. Mhm.
Płaski, wjechałem na niego, wywaliłem się, rozdarłem sobie kolano. Wiesz, tak skóra się tak otworzyła, nie?
Mhm.
I no, poszłem. Woda utleniona, nie bolało. Troszkę tam szczypało, ale tak
Mogę ci na chwilę przerwać?
ale to już koniec.
Panie moderatorze z YouTube'a, proszę mi nie blokować filmu za prawa nie blokować mi filmu, ponieważ to, że kolega miał rozcięte kolano, to nie znaczy może sobie położył żelka i myślał, że miał rozcięte. Także panie z YouTube'a, proszę mi nie blokować filmu. Kontynuuj.
No koniec. No. <laughs> Co dalej? Kolejne, czy nosiłeś kiedyś aparat na zęby?
Nie, ale widziałem, że ty masz.
To już odpowiedziałeś. Nie wiem, co tam powiedzieć. Ej, to już koniec? Prawie? To już drugie okrążenie?
No a jak?
Dobra, ty, bo ja... Tak wiesz, po prostu, bez niczego. Nudziło ci się i poszłeś na dwór, spotkałeś się z kolegami. Dobra, to nie ma sensu.
Nie, dobra, no zadaj to pytanie, no mów.
Czy tak bez powodu kiedyś rzuciłeś telefonem o ścianę?
Nawet nie telefonem, a samym monitorem.
Ale telefonem też.
Zdenerwowałem, rzuciłem go na książki, ten telefon. Nie mogłem znaleźć, w ogóle nie mogłem zrobić zadania. Piszę po kolegach, nie mogę.
Mi telefon spadł i miałem taki refleks, że go jeszcze zdążyłem odbić w ścianę.
Mówiłeś mi to.
A, no.
Daj mi wygrać, masz więcej pieniędzy.
Cicho bądź. Nie znasz się.
Cicho, pa, gadasz coś. A dobra, to tak nie działa.
Spoko, też to próbowałem zrobić.
Albo tak, o, od skrótu.
No dobra, wiesz, że masz jeszcze trzy zadania, trzy pytania zadać, nie?
To raz. Czy jak grałeś w GTA fabułę, to ile przechodziłeś fabuły?
No. Jak speedrunowałem, nie cały dzień, a jak tak na chillku grałem, to 3 dni.
Ja no jak speedrunowałem, to tak w jeden dzień też, a jak, wiesz, jak normalnie grałem, to 4-5 dni, nie? No bo po co się męczyć, nie?
Mhm.
Całą fabułę przechodzić. Chciałem mieć frajdę po prostu, nie? Z tego, a nie.
No.
Nie, że kurde, szybko zrobić, żeby się pochwalić kolegom. Zrobiłem to w godzinę i <chuckles> no godzinę to się przechodzi jedną misję. Taką.
Taki napad na przykład na bank federalny.
Nie no, nie, bez przesady.
No chłopie, to jest największy napad w tej grze.
Nie no, to się dłużej przechodzi.
Znaczy na fabule.
No, na fabule się dłużej przechodzi ten napad. Znaczy ja dłużej go przechodziłem, bo ja chciałem sobie, wiesz, postrzelać do policjantów. <chuckles>
Ja tam se eksplorowałem mapę w czasie.
Dla mnie najlepszy napad to ten, gdzie wiesz, szykujesz się, nie?
No. No.
Napadasz na tam. Aha, chłop już skończył. Napadasz tam na ten. Napadasz na...
No.
Boże, ten główny napad, nie? Na koniec.
No dobra, dobra. No wiem, wiem, wiem.
Napisz w komentarzu, bo ja przeczytam, bo nie pamiętam, jak się nazywał. No, jak przechodzisz, to ten. To no. Mi się najbardziej on podobał, nie?
Mhm. Spoko.
No i co jeszcze? Mam coś powiedzieć, czy coś, bo nie wiem.
Jeszcze jedno pytanie teoretycznie zostało, bo się wtedy pomyliłem z pytaniami.
BMW, Mercedes czy Audi?
<laughs> Odpowiedź jest prosta.
No co?
Mercedes.
No ja tak samo.
No, także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapę w górę, suba. Jakiś komentarz dla Dominika.
Halo, i on to odpowiedzi. Nie no dobra, fajnie. Super.
A i piszcie też pytania kolejne jakieś, to się nagra kolejnego Q&A z panem Dominikiem.
Czemu panem? Jestem młodszy od ciebie. <laughs>
Nie no, widzowie, chłopco się powinien cieszyć, że mówię do... Z szefunciem następny odcinek będzie. Także zostawiajcie łapę w górę. Wbijajcie też na mojego Instagrama, jest link w opisie i na kanał Dominika też jest w opisie. Na Instagramie piszcie tam jakieś wiadomościach, nie wiem, pytania. Piszcie, co chcecie w ogóle, no. Ja dziękuję wam za oglądanie. Dominik, pożegnaj się.
Siemaneczko, siemeczki.
Piękne, piękne <laughs> pożegnanie. Naprawdę. Piękne.
Dobra, nic nie było, cicho.
No i... Dobra, to ja wam dziękuję. Siema i do następnego.